Dobry wieczór wszystkim.
Dobry wieczór.
Jest taki dzień, magiczny dzień pojednania, radości i dobrych życzeń, obchodzony niemalże pod każdą szerokością geograficzną w atmosferze ciepła i miłości. Niecierpliwie oczekiwany zarówno przez dzieci, jak i przez dorosłych. Nic więc dziwnego, że łączy się z nim wiele pięknych tradycji. Jedną z nich jest wspólne śpiewanie kolęd. Nawiązując do tego starego zwyczaju, przygotowaliśmy wybór najpiękniejszych kolęd, do wysłuchania których i wspólnego zaśpiewania serdecznie zapraszamy wraz z naszymi muzykami.
Zatrzymajcie się na chwilę w gonitwie codziennych spraw. Uciszcie wasze myśli, zapalcie świece, usiądźcie przy stole i kolędujcie z nami.
Bóg się rodzi, moc równieje, Pan niebiosów obrażony. Ogień ciebie nas ziemnieje, ma granice nieskończony. Skarcony, okryty chwałą, świetlny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Skarcony, okryty chwałą, świetlny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nad ziemiami, Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Niemało cierpiał, niemało, Żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Jezusa narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, rozkłaniajmy swe czoło, rozkłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, rozkłaniajmy swe czoło, rozkłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za słowo wiary, czyniąc wyznanie, że dopóki człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło, rozkłaniajmy swe czoło, rozkłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, rozkłaniajmy swe czoło, rozkłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Wszystkie dzieci do lat dwóch wymordować.
Nie można!
Nawet mojemu synowi nie darować.
Nie darować!
Jestem śmierć zuchwałą!
To ci mało.
Wszystkie dzieci zamęczone! Żadne nie jest zostawione.
Odejdź od króla mojego! To ja namówił go do złego.
Dobro ze złem długo walczyło. Twoje życie się skończyło. Nad twoją głową koroną kosa jaśnieje. Nic już tobie nie pomoże. Kosę ci na szyję założę.
Daruj życie stracone. Dam ci berło, koronę. Dam ci purpurę. Łokryj kości, ale nie czuj do mnie złości.
Z rozkazu Boga Najwyższego skracam głowę króla niedobrego.
Za wszystkie twoje zbytki idź do piekła, boś ty brzydki.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promieni swej grozi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Organizatorem dzisiejszego wydarzenia jest Stowarzyszenie Wspólnie Razem w Szalowej. Podziękowania kierujemy do grupy muzyków, grupie kolędników ze Stowarzyszenia Miłośników Teatru za wspólne kolędowanie i zaskakujące urozmaicenie klimatu wieczoru.
Serdecznie dziękuję. Serdecznie dziękujemy wszystkim za wspólne kolędowanie i obecność. Mamy nadzieję, że podobało się Wam dzisiejsze spotkanie i smakowała herbata z cynamonem i prawdziwą gamą różnych smaków. Życzymy Wam spełnienia marzeń, optymizmu, artystycznej harmonii, radości, a przede wszystkim zdrowia. Szczęścia dużo w nowym roku.
No i doszliśmy w zasadzie do końca naszego programu. Ostatni punkt, jaki mamy tutaj zapisany na kartce, to gromkie brawa publiczności.
A wczoraj z wieczora, a wczoraj z wieczora z niebieskiego dwora, z niebieskiego dwora przyszła nam nowina, przyszła nam nowina, Panna rodzi syna, Panna rodzi syna, Boga prawdziwego, Boga prawdziwego, nieogarnionego, nieogarnionego. Za wyrokiem boskim, za wyrokiem boskim, Betlejem żydowskim, Betlejem żydowskim. Pastuszkowie mali, pastuszkowie mali, w polu ten czas spali, w polu ten czas spali. Gdy anioł z północy, gdy anioł z północy światło z nieba toczy, światło z nieba toczy. Chwałę oznajmując, chwałę oznajmując, szopę pokazując, szopę pokazując. Chwałę Bogatego, chwałę Bogatego, dziś nam zrodzonego, dziś nam zrodzonego. Tam Panna dzieciątko, tam Panna dzieciątko, miłe niemowlątko, miłe niemowlątko. Uwija pieluszki, uwija pieluszki, pospieszcie pastuszki, pospieszcie pastuszki. Natychmiast pastuszy, natychmiast pastuszy spieszą z całej duszy, spieszą z całej duszy. Weseli bez miary, weseli bez miary, niosą sobą dary, niosą sobą dary.
Mądrości druhowie, mądrości druhowie, z daleka królowie, z daleka królowie, pragną widzieć swego, pragną widzieć swego Stwórcę przedwiecznego, Stwórcę przedwiecznego. Gramy! Za kolędę dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy, a żebyście zdrowi byli, a po śmierci w niebie byli na ten nowy rok.